Widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy śledzić twórcę Stumble Guys na moim serwerze Minecraft, czyli A C M C kropka P L. Mam przyszykowane trzy mikstury niewidzialności, którymi będziemy śledzić właśnie tego właściciela. Czy właściciel będzie ukrywał przed nami jakieś tajemnice? Czy będzie budowana nowa mapka na tym trybie? Oglądajcie odcinek do końca. Dobra widzowie, jesteśmy na tych Stumble Guysach, nie wiem czy pamiętacie, i wiem, że na serwerze jest twórca właśnie tej minigierki, tylko gdzie on jest, bo ja tutaj nie widzę. Jest! Jest, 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 jest tutaj, czekajcie i... Czy to jest? Jest młody Cutterfish, widzicie to widzowie? Dobra, napiszę mu em, tabliczkę, że siema mordo, elo, elo, napiszę mu tabliczkę e, siema, chodź Discord. No i widzowie, za chwilę wypijemy potkę na niewidzialność, którą trzymam w ręku, by tego nie widział, i powiem, że mam Z W i będę go słyszał tak jakby, i wiecie, on będzie myślał, że mnie nie ma, więc zobaczymy. Halo, jesteś młody Cutterfish?
Siema Quafku, co tam u ciebie? Gramy w Stumble Guys.
Siema, o! Gramy w Stumble Guys, oczywiście, że tak, za chwilę zagramy, stary. Tylko, y, o, widzę, że w ogóle, czekaj, czekaj, bo masz jakiś update świąteczny, znaczy <laughs> świąteczny, halloweenowy.
Świąteczny, halloweenowy, no mam maskę.
To taki jest stem-, Stumble Guysowy ten, dynia Stumble Guysowa. Dobra, to zagrajmy, starym, tylko ja za chwilę wracam, tylko się zmutuję i będę tak za, nie wiem, za dziesięć minut, piętnaście, dobra? Tak, będę tak za chwilę, bo muszę załatwić, stary, pewną rzecz, ale za chwilę zagramy, możemy zagrać, wiesz, o coś tam, jak coś wymyślisz, to wiesz, zagramy sobie wszystko i tak dalej, to jak zawsze, nie?
No spoko, spoko. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, no to dobra, to ja idę tutaj i za chwilę tutaj wrócę, dobra?
Spoko, spoko.
Dobra. Widzowie, zmutowałem się w tym momencie i czekajcie, bo on tutaj lata i ja tutaj jestem dalej, ale wiecie co? Patrzcie, yy, muszę szybko zdjąć całe moje E Q i teraz czekajcie, tak żeby mnie tylko on nie widział. Chyba teraz mnie nie widzi. Dobra, wypiję potkę i... Dobra, jestem niewidzialny, widzowie. Z tego co widzicie, jestem niewidzialny, ale on nawet nic nie mówi, widzowie. Mam muta i on dalej jest na tym trybie, ale patrzcie, zachowuje się całkiem normalnie. Hmm.
Kurczę, prawie umarłem.
Dobra, coś powiedział.
Dobra. Bo tak w sumie, jak mam zaraz grać z Quafkiem, przydałoby się wygrać każdą rundę. Może jakieś, może jakieś cheatowanko?
Patrzcie, chcę cheatować, widzowie, czy wy to widzicie? O, właściciel Stumble Guys myśli o jakimś cheatowaniu, ale jak on chce na tej arence cheatować, widzowie? Czy on odpali w ogóle cheaty? Co to ma znaczyć? Ej, on myśli, że mnie nie ma.
Wiem, wiem co zrobię, wiem co zrobię. Chodź.
Wie co zrobi, co jest? Widzowie, śledzimy go, śledzimy go. Gdzie on poszedł w tym momencie?
Muszę dojść do mojej... To było tam? Nie, to nie było tam.
Gdzie on musi dojść? Co jest grane, widzowie? Czy wy to słyszycie? To jest dziwne. Ty, co on tutaj robi? A, co on odwala, widzowie? On gdzieś idzie! Widzowie, on nawet nie wie. Czekajcie, muszę pilnować, mam dwie minuty niewidzialności, muszę je pilnować. On nic nie mówi, ale on coś chce zrobić, tylko...
Dobra, teraz tego nie znajdę, ale to użyję sobie innych metod.
Co on szuka, widzowie?
Na przykład...
Nie mam...
O wiem, z kitu przecież jest drewno, z kitu brać.
Co? Co on szuka, widzowie? Po co mu drewno?
Ej, co on tutaj robi?
To.
Ej, on coś buduje. On coś kopie, znaczy. Co jest grane, ty? Ej. Czemu on buduje tutaj, widzowie, dziurę w dół w Stumble Guys? On buduje dziurę w dół w Stumble Guys, widzowie. Co to jest? Co to ma znaczyć? Ej.
Dobra, wezmę sobie patyki i zrobię tabliczkę, żeby się lawa nie wylewała.
Ja wiem, on chce zrobić tajne przejście. To wygląda, widzowie, na tajne prze... Oh my god! On, patrzcie, on się pali.
Tak, działa, działa, działa.
Ej, to jest, widzowie, tysiąc I Q.
Teraz chodzimy.
Ej, nie, czyli on chce ze mną zagrać giereczkę i tak naprawdę będzie używał tych skrótów. Co jest grane? Ej, dobra, nie.
O, muszę sobie wziąć wodę, żeby ją tam wylać, żebym się nie palił i będzie super.
Aha. Ej, no nie no, widzowie, to jest naprawdę podejrzane. Patrzcie, akurat w tym miejscu. Czyli co, to będzie tunel, który prowadzi tam daleko? Nie, no nie, może tak być. Czekajcie, bo jak ja tutaj wpadnę, widzowie, to ja też będę się palił. Nie mogę tutaj jakoś wejść, muszę jakąś bokiem. Czekajcie, może... Daję...
Kurde, to nie może być tak daleko do końca, to musi być trochę bliżej, ale
Ty, on nawet gada, on nie spodziewa się w ogóle, że ja nawet mam, wiecie, yy, włączone, jak to się mówi, dźwięki.
Nie! Boże, myślałem, że tutaj mam lawę.
Coś się dzieje, widzowie, dobra, wiecie co?
Woda nie strasz mnie.
Trzeba będzie, widzowie... Dobra, trzydzieści sekund niewidzialności mam, widzowie, muszę za chwilę sobie wbić kolejną potkę, czekajcie. Może tutaj się wkopię tutaj, o, z boku, czekaj. O, dobra.
O, tutaj jest woda, więc szybko sobie przepłynę z boku.
A tu jest woda! Tu można kopać, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Widzowie, dobra, i widzę go, dobra, ale zostało mi piętnaście sekund niewidzialności. Czekajcie, odejdę sobie, widzowie, gdzieś w tą stronę i widzowie tutaj, o, za chwilę muszę szybko wypić potkę, dobra. Czekajcie, odejdę sobie, dobra. Aj, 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 sześć sekund niewidzialności, czekajcie, dobra, zanim się pokażę, to to wypiję. Bum, dobra, mamy kolejną, wyrzucę oczywiście jeszcze potki. No nie gadajcie, że ten ziomeczek chce ten, zrobić specjalnie, kurde, przejście i on chce mnie, kurde, tutaj bejtować, że wiecie, że on wygrywa.
Co ja tutaj? O, o, super, tylko tutaj zniszczę tą pajęczynę.
Tutaj jest przejście.
To też zniszczę.
Aj, nie mogę tutaj wejść.
I to wykopę.
Co jest grane? Ty, on tutaj coś kopie. Dobra, wiecie co?
Tutaj i tutaj.
Z, z tej strony się wkopię. Będę udawał, że wiecie, że tu jest normalne wejście. Dobra, czekaj. Dobra, jestem tak. Ty, on tutaj coś dalej knuje, widzowie. Bez kitu. Ej, nie wierzę, kurde. Została mi tylko jeszcze jedna potka. Będę musiał zaraz sobie wyczarować więcej normalnie. Ale dam radę.
Teraz patrzymy, czy to wszystko zadziała tak, jak mam w myślach.
Dobra, widzowie, nie no, ja tam muszę wejść, zobaczyć. On normalnie zrobił jakiś tunel w tej pierwszej giereczce, widzowie. Ten tunel jest nielegalny, widzowie, no nie może tak być. Czekajcie, dobra, czy wpadnę, paść też? Dobra, wpadnę, tylko wezmę sobie ukośnik kit jedzenie. Jestem ciekawy.
Tutaj przepłynę.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Tutaj mam to.
Dobra, wpadam, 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 dawaj, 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 dawaj. Dobra, jestem.
A tu sobie
Co to za tunel? Co to za tunel?
Nie, tak o.
Dobra.
O nie, tak, tak nie mogę, tak nie mogę, tak nie mogę, to się ogarnie.
Aha, i tutaj się... Kurde, nie mogę go tutaj... Jak się tutaj...
Wiem.
Zrobię to nie w taki, tylko w taki sposób.
Ty, no widzowie, to jest...
I teraz sobie tutaj będę mógł wyjść.
Ej, nie... Ej, nie mogę tutaj, widzowie, wejść. Dobra, czekaj, muszę to tak zniszczyć trochę, dobra. Okej, ej, to jest...
Na elektranie tutaj wejdę. Boże, to jest genialne.
On robił ten skrót naprawdę, patrzcie! Co to za skrót? What is this, widzowie? No ja nawet bym tego nie zauważył grając. Przecież to jest...
Dobra, we-
Ja pierdzielę, ej.
O, to jest jeszcze pod deską.
No właśnie, to jest pod deską, widzowie.
O, to jest kozak.
Nie no, ja bym normalnie tutaj biegł, a on wpada w dół, ja mogę tutaj wpaść, on jeszcze pewnie tutaj zniszczy... O kurde, zniszczy te belki tutaj, żebym wpadł specjalnie w tego. W tą przel...
Dobra, tutaj jakiś...
Ej, no nie.
Redstone.
To jest powolne. Widzowie, została mi też minuta niewidzialności, będę musiał sobie wypić. Ale czekajcie, może...
Trzeba jakoś...
Hmm.
O, ale skróta sobie ogarnąłem jeszcze.
Jakiego skróta?
Niewidzialnego.
Tam dał tego, dał drabinę! Ej, no nie, dobra. On oszukuje, widzowie.
Dobra, z takim spo-, z takim sposobem na bank przejdę z całą Stumble Guys, rundę pierwszą. Teraz trzeba przejść trochę dalej.
Co? On idzie, co? Do kolejnej rundy, widzowie? Ej, nie, dobra, wiecie co, widzowie? Trze- czekaj, powiem mu, że widzowie jestem i że co robi. Dobra, czekajcie. Halo, jesteś?
Ej, siema, Quafku.
Siema, siema, ej, y, będę za jakieś, y, nie wiem, pięć, dziesięć minut, nawet piętnaście, więc sorry, stary. Y, ale, ale, ale zagramy, dobra? Zagramy potem i tak dalej.
Dobra, spoko, spoko. Dla mnie super.
Dobra, to ja... Dobra, to ja zaraz wracam. Dobra.
Dobra, co tu?
Patrz, on dalej robi, a ja się, widzowie, chowam i piję o jeszcze jedną potkę na niewidzialność. Dobra, wypiłem, widzowie.
Cheatował się kozak.
Dobra, wypiłem.
I hopsa.
Trzeba zobaczyć, co on tutaj robi, widzowie, ej.
Trzeba zrobić tak, że jakbym... Nie bardzo, jak mogę z łódki.
Co on robi?
Mogę rzucać perłę z łódki, dobra. To jest akurat fajne. Czyli gdy tutaj będzie...
Może chce rzucać perełki w tej giereczce.
Tutaj, gdy będzie quafku, on tam przejdzie.
Co on robi? On robi jakieś przejście.
O, to ja wiem.
Co on tam kmini? Ej, gdzie on tam idzie? Ej, tam jest jakieś przejście. Co jest grane? Czy to jest jakaś tajna gra?
Tego szukałem.
What? Co je to jest za miejsce? Co to? Co to kurde? Co to ma być? Czekajcie, ej. Ale ma tu itemów!
Więcej tego.
Widzowie, czyli on z tego buduje wszystko, dobra.
Wracam jeszcze.
O kurde.
Czy jakaś zbagowała, czy...
O kurde, prawie zauważył, prawie zauważył. Ale mam nadzieję, że oczywiście nie widzi mnie. Nie no, widzowie, nie widzi mnie.
Dobra, wziąłem lód, wziąłem black concrete i teraz robimy magię.
Co on tutaj robi, ty? Jaką magię?
Czyli tutaj ja sobie zrobię tak, tak, żebym mógł sobie tutaj łódką wejść.
Co on robi? Czekajcie, wbiję się w górę i tak zobaczę stąd, widzowie. Dobra, czekaj. Ty, on robi tutaj jakieś przejście, czy co? Ej, nie mam pojęcia, co on tutaj robi. Ej, kopię to ręką, widzowie. O co chodzi? Czy on będzie chciał tutaj zrobić sobie...
Dobra, mam łopatę.
Jakiś skrót będzie chciał sobie zrobić, widzowie. Ej, nie, to jest na serio. Przecież to jest nielegalne! I co, jeszcze on, widzowie, może po drodze zrobi tutaj jakiś y, więcej lawy wyleje, żebym nie mógł się obrócić i spalić, a on szybciej przeleci. Wiecie, o co chodzi? To będzie naprawdę nielegalne, widzowie, jeżeli on zrobi coś takiego.
O, zrobię to do końca. O, tu. Oj, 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 lawa.
O Jezu, ej, on to serio buduje, ty, ale czemu tutaj to buduje? Hmm. Aha, ej, widzowie, przecież on tutaj buduje ten skrót. Ej, dobra, czyli ten skrót będzie taki, o. Ej, widzowie, no nie spodziewałem.
Nie wiem, czy mi, nie wiem, czy mi konkret wystarczy, ale to ja to ogarnę.
Nie, no widzowie, młody Caterfish oszukuje! Dlaczego? To jest tajny jakiś ten. Ja nawet tego chyba nie zauważę, jakbym na przykład grał. Czekajcie, spróbujmy sobie stanąć. Widzowie, pięćdziesiąt sekund niewidzialności, musimy to sprawdzić, widzowie, za chwilę lecę ogarnąć jeszcze inną tą. No przecież tutaj nic nie widać, widzowie. Nic, a nic nie widać! Nie no, tutaj o jest te przejście, ale widzowie, to na pierwszy rzut oka nie widać. Tutaj strzałkę macie w tym momencie. No tutaj nic nie widać, naprawdę, patrzcie, jakbym tutaj sobie biegł i widzowie leciał. I wiecie, o kurde, łódką. Nie no, nie widać tego przejścia w ogóle! What is this? Co jest grane? Tutaj to będzie musiał chyba sobie poszerzyć, ale on nawet tego nie... Nie no, tego też nie widać z daleka. To jest niepojęte, widzowie, nawet to jest, to jest chore.
Boże, jakie to jest genialne.
To jest serio, widzowie, genialne. Czekajcie, sprawdźmy, jak to wygląda z bliska. Nie no, widzowie, siedemnaście sekund nie... <gasps> Jak to wygląda?
Chciałem użyć lodu, ale, ale to nie wyjdzie z lodem, bo to będzie widać tak to.
To jest ciemne. trzynaście sekund! Uciekaj, Quafku! Uciekaj! Dobra, czekaj. Bum, bum, dobra.
I tutaj o.
Dobra, uciekłem tutaj.
Miejmy nadzieję, że Quafku będzie gdzieś tam, kiedy ja tutaj to szybko zrobię.
Dobra, dobra, nie ma mnie. Nie ma mnie, widzowie. Dobra, jestem widzialny. Dobra, widzowie, ogarniam potkę na niewidzialność, może w Enderchestie będzie miał.
Dobra, tutaj sobie, ja to sobie tam rozkopię.
Dobra, widzowie, mamy. Mamy, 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 mamy. Dobra, pijemy to.
O, oj, nie trafiłem.
I lecimy, widzowie. Mam jeszcze tylko dwie, więc tylko to i będziemy musieli do niego, widzowie, wrócić, nie?
Tak, tutaj przejdę.
Tylko dwie potki, czyli jeszcze jedna, dobra.
Tutaj, dobra, to wykopałem, ale przydałoby się więcej lawy, tak żeby mieć pewność, że Quafku tutaj nie da rady przeżyć.
On tutaj robi. Patrzcie, widzicie, to utrudnia tutaj mapkę, utrudnia mapkę, żebym miał większe szanse na wygraną, widzowie. To już to jest scam. Przecież to jest...
Mam jeszcze sześć lawy.
Sześć lawy ma, widzowie. Dobra, czekaj, nie mogę tutaj wyjść z tego.
Nie jest za dużo, ale...
Pomocy! Dobra, czekajcie, wyjdę za chwilkę, jak on pójdzie, to ja się podbuduję tutaj. Dobra. O kurde, on ma psa, widzowie! What was that? Ale się zesrałem! Co jest? No dobra.
Pies, ciszej trochę.
Pies ciszej trochę, słyszycie to? Co jest grane? Dobra, on tu wylewa lawę! Przecież...
Wylejemy.
Przecież to widać, że to jest scam, widzowie.
Tutaj o, wylejemy.
Patrzcie, przecież tutaj no, nie, nie ma opcji, że to przejadę.
I
Przecież ja tutaj się zabiję po drodze. Na pewno.
tutaj o też wylejemy. O, to jest przejście. To tutaj damy też...
Ten pies, widzowie. Patrzcie, widzowie, tu nawet nie widać, że to jest te przejście. Patrzcie, <gasps> tu coś jest! Czekaj, co tutaj jest w tej skrzynce? Mogę ją otworzyć tylko tak, żeby nie słyszał. Jak sobie odejdzie, to widzowie otworzę ją i chcę zobaczyć, co jest. Dobra, trochę otrze... Dobra.
Bo muszę jeszcze mieć pewność, że w pięciu W ogóle ktoś tutaj slajma zniszczył?
Łódka. O nie, zauważył tego slajma. No, sorry, sorry, oby tego... Mam nadzieję, że nie zauważy, widzowie. Mam nadzieję, że nie zauważy. Dobra, widzowie, za chwilę będziemy musieli z nim porozmawiać, ale nie, no nie mówię, że ma te skróty. Chcę zobaczyć, jak on to rozegra, widzowie, naprawdę chcę zobaczyć. Dobra, i co teraz zrobi? Wraca do pierwszej i co teraz tutaj, o?
Tylko tutaj, właśnie, bo ja muszę być pewny, że on wpadnie w pajęczynę, tak żebym miał pewność.
Aha, on chce pajęczyny. Co on tutaj robi? On to chce zniszczyć, widzowie? On chce zniszczyć tutaj tą belkę, żebym wpadł w pajęczyny, czy co?
Wiem.
O co chodzi?
Potrzebowałbym pajęczyn, ale ja to sobie zaraz po nie pójdę. Do mojej jeszcze bardziej tajnej skrzynki.
Co jest? Dobra, widzowie, ty.
Teraz może rozwalę.
Aha, on chce to rozwalić, żebym... O kurde, muszę tu wyjść. A, i to jeszcze pewnie przykryje!
I nie prze-, nie przeskoczy, i nie przeskoczy.
I to pewnie chce jeszcze przykryć pewnie tą o! Może chce przykryć, jeszcze z tej strony pewnie będzie chciał przykryć, żeby nie było widać tego wyjścia. On jest, widzowie, cwany. Patrzcie, ja nie przeskoczę tego, ja wpadnę w pajęczynę.
Wejście.
Patrzcie, zakrywa to! Zakrył to! No nie no, widzowie, ja na pewno to jakbym grał, to bym wpadł w to, bo bym... O kurde, bo bym myślał, że kurde, nie no, to się da chyba jeszcze przeskoczyć, ale... To zaraz... Nie wiem, kurde, ty...
Dobra, tego się tutaj nie da przeskoczyć, tylko potrzebowałbym paje-, No tak, nie da się, super.
Co jest grane? Czekaj, oj, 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 oj.
Nie da się tu...
dwadzieścia sekund, widzowie, dobra, czekajcie, wybustuję się i lecę tutaj, o, widzowie, wypić tą potkę.
Dobra, szybko to sobie zniszczymy.
Ostatnia potka. Dobra, zapytam się go może, co robi. Widzowie, odmutuję się, czekajcie. piętnaście sekund, wypiję sobie potkę i czekajcie, za chwilę się zapytam, co robi w ogóle. I napiszę, że zaraz będę i gramy, nie?
To jest ogarnięte. Potrzebuję jeszcze cobwebów.
Halo, jesteś?
Yy, ta, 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 siema, siema.
No, to za chwilę, stary, za chwilę, sorry. A co, co robisz? Czy coś robisz?
Yy, robię tylko, że yy, ogólnie to jakieś tam ulepszenia w tych Stumble Guyach, ale nic mi nie wychodzi.
A, spoko, stary, ty, a może przyjdę do ciebie, co? Może to będzie dobry pomysł, czekaj. Yy, bo kurde, chcę zobaczyć w ogóle, co tam, co tam, co tam robisz, nie?
Spoko, przypalam sobie żelazo, bo zabrakło mi cobwebów, bo chcę zrobić trudniejszą mapę i muszę noży-, no-, nożycami je, y, zebrać.
W sensie... A. A, a gdzie, a gdzie jesteś teraz? Gdzie jesteś, bo nie wiem.
I gdy jest ta druga mapa, to do, to do tyłu.
A, jesteś w drugiej mapie i do tyłu. Mm.
Tam jest taka wioska.
E, nie widzę. Czekaj, gdzie to jest?
Dobra, jestem, jestem przed schodami, przed schodami.
O, widzę cię, siema, siema. No czyli co, y, a co robiłeś teraz? W sensie co, przygotowałeś coś?
No tam, tam zbieram cobweby.
Splifa robiłeś czy... Aha, zbierałeś pajęczyny tylko, tak?
Zbierałem sobie pajęczyny, no.
Dobra, dobra, no to wiesz co, ja, ja jeszcze, ja za chwilę przyjdę, za chwilę przyjdę, dobra?
Tutaj mam nożyce.
Jeszcze daj mi chwilkę.
Dobra.
Dobra, a tutaj gracze jacyś wbijają, czy nie?
No właśnie tak, musiałem naprawić tu trzy mapy.
A, dobra. To za chwilę zagramy, stary, nawet możemy o sto złotych czy coś, zobaczymy, nie?
O, okej.
No zobaczymy, albo pójdzie. Dobra, dobra, no bo to fajne są te Stumble Guys. Dobra, no, to zawracam. Dobra, widzowie, zmutowałem się, czekajcie, ja tutaj jestem na shifcie.
Nie wiem, ma sto złotych, to muszę mieć pewność, że ja wygram.
Ale... No właśnie. Widzowie, on za sto złotych chce, chciałby zagrać, ale nie wiem, czy dzisiaj będę grał, bo się wkurzyłem, no widzowie. Dobra, ale w sumie...
On tam A F K stoi cały czas.
Dobra, ja chcę zobaczyć, widzowie, co on tutaj robi, dobra.
Ej, nie, rusza się.
Oby, dobra, zabiorę to, żeby nie złapał, to zobacz.
To on w quafku był i nagle zniknął.
Kurde. Może pomyśleć, że w inne miejsce jakieś poszedłem. Dobra, gdzie on jest teraz, widzowie?
Dobra, może gdzieś poszedł, ale to...
O, widzicie, widzowie?
Dobra, mam kobłęby, muszę mieć pewność, że ja wygram. Tego to na pewno spowolni. Będzie musiał przez pajęczynę przejść dalej, a ja akurat
O, jest, jest, jest. Dobra, dobra, widzowie. Ja chcę zobaczyć.
tutaj to.
Patrzcie, patrzcie. Tutaj wszyscy całe pajęczyny tutaj stawia. Dobra, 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 załatwił to. Widzowie, przecież ja tutaj wpadnę i... Czekajcie, tylko chcę zobaczyć, czy ja tu przeskoczę. Przecież to... Nie no, da się czy nie da się przeskoczyć tego, kurde? Raz, dwa, trzy i w jedną w górę? Nie wiem. Widzowie, nie wiem, nie jestem pewny. Ale dobra.
Dobra, i teraz to spróbuję przejść normalnie. Czyli tutaj skaczemy.
A teraz testuję. Teraz testuję, widzowie. Da się to przejść.
Da się przejść. Ale to trzeba mieć taki pęd, że...
No.
Może coś mi mignęło tutaj, ale to przestraszyłem.
O kurde, chyba za... niepotrzebnie to widzowie ten. Dobra, czekaj, położę. Czekaj, albo nie, lepiej nie, bo mnie zaraz zauważy, widzowie.
Dobra. I tutaj, o, i jak nie wskoczy, to mam pewność, że
A on tędy wyjdzie, widzicie to, widzowie, to jest skrót.
oczywiście w pajęczynę. A skocz nie skoczy, na quafku myślę.
I tu ma jeszcze to. Nie, no dobra, widzowie, wiecie co?
No tutaj akurat nie.
Widzowie, w dzisiejszym odcinku dowiedzieliśmy się właśnie o tym, co zrobił, kurde, y, twórca gry Stumble Guys, no i co?
Tutaj
Nie wiem, to będzie ciężkie. Chcę zobaczyć, jak on się z tego wymiga, widzowie. Normalnie zaraz do niego podejdę i powiem, że no, ciekawy jestem, czy zagramy i tak dalej. Dobra, ale co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, znamy sekrety i no co, dziwne to jest, widzowie, naprawdę dziwne.
lecę sobie.